Następnie, proszę Państwa, kolejna deklinacja to deklinacja piąta. Jest to deklinacja tak naprawdę tylko kilku rzeczowników, z których praktycznie wszystkie poznają Państwo, albo większość poznają Państwo na dzisiejszych zajęciach. Natomiast jest to, są to rzeczowniki niezwykle ważne, dlatego o tej deklinacji nie wolno nam zapominać. Deklinacja piąta, proszę Państwa, należą do niej rzeczowniki rodzaju żeńskiego, zakończone w nominatywie singularis na S, E S i w genetywie singularis na E I. Czyli res, rei, rzecz, niezwykle ważne słowo, bardzo często pojawiające się w łacinie, musicie go Państwo zapamiętać. Dies, diei, dzień, facies, faciei, twarz. Tematy tych rzeczowników, proszę Państwa, kończą się na literę E. Warto wiedzieć, że rzeczownik dies diei może przybierać również formę męską. Jest to taka ciekawostka języka łacińskiego, na przykład dzień świąteczny to jest festus diei. Festus dies, przepraszam. E, Widzą Państwo, że większość z nich to rodzaj żeński, zresztą dies diei to też jest rzeczownik rodzaju żeńskiego, ale on akurat może przyjmować formę męską. Rodzaj męski. Deklinacja piąta, proszę Państwa, i paradygmat odmiany, no po prostu trzeba się go nauczyć. Res, rei, rei, rem, re, res, res, rerum, rebus, res, rebus, res. Pragnę zwrócić Państwa uwagę, że jest tu sporo rzeczy bardzo podobnych do deklinacji trzeciej. Wiele końcówek myślę, że są w stanie, w stanie Państwo wskazać, które są niezwykle podobne do deklinacji trzeciej. I na tym polega cała filozofia dotycząca deklinacji piątej. Słowo, które mają Państwo na tablicy, res rei, to jest bezwzględnie najważniejsze słowo deklinacji piątej, dlatego że ono pojawia się w tekstach niezwykle często.